Ok. W związku z tym, że ja dość dużo chodzę, bo bardzo chodzić lubię po mieście i zwiedzać, a pokażę Wam moje ulubione buty do chodzenia. Ok, zacznijmy od tych. To są Adidasy Puma. Trochę bardziej trekkingowe, są na jakieś tereny bardziej może skaliste czy coś, ale są też dobre do chodzenia przez cały dzień. Są bardzo miękkie i mają tutaj podbicie, czy stopę w ogóle podpierają bardzo dobrze. Jest to bardzo ważne w ciągu dnia, bo stopa się nie zrobi aż taka zmęczona. I oczywiście przeważnie dobrze zawiązuje, chociaż nie za bardzo ciasno, żeby też noga mogła oddychać i żeby krew dobrze przepływała. Także takie buty są, Adidasy zawsze są dobre do chodzenia, moim zdaniem. Teraz mam takie buty, które są bardziej sandałowe, może pół Adidasy, pół buty i te są buty też dobre i nawet może lepsze są do chodzenia po mieście, czy jeśli jest jakaś wycieczka właśnie w terenie, czy coś, ponieważ są one bardzo przewiewne. Nie polecałabym ich, gdyby na przykład padało, albo gdybym była gdzieś w jakimś miejscu, które na przykład, nie wiem, gdzie jest pełno piasku czy coś, to oczywiście nie. Ale przez to, że but jest przewiewny, stopa cały dzień jest jej wygodnie. Nie robią się pęcherza, nic takiego, także te buty polecam. Są one dosyć ciężkie, ale jeśli komuś to nie przeszkadza, to wtedy są super. One są takiej firmy, no, to sobie możecie przeczytać sami. <laughs> A to są buty Nike. Nazywają się Nike Free. Jest to dosyć starszy model. Ten model nowy, który robią, ma inny materiał tutaj na bucie i ma dziurki, które sprawiają właśnie, że but jest jeszcze bardziej przewiewny. Moje stópki niestety bardzo się pocą i w tych butach na przykład nie mogłabym chodzić cały dzień. Aczkolwiek jak na kilka godzin, powiedzmy 5 godzin, pół dnia, spokojnie mogę w nich wytrzymać. Ale właśnie nie są one aż takie przewiewne, mimo tego, że są dosyć otwarte tutaj. Te buty są świetne, ponieważ kiedyś jak byłam u lekarza, to mi powiedział, u lekarza od stóp, bo miałam problem z kostką, że jak się naciśnie na but, on powinien łatwo się zginać w podbiciu. To jest bardzo ważne na bucie i są takie buty, które się zginają na podbiciu, są najzdrowsze dla naszych stóp i ćwiczą nasze stopy, dzięki którym nie zwiotczają nam mięśnie stóp i stopy będą cały czas mogły w odpowiedni sposób amortyzować nasze kroki, jak chodzimy, czy biegamy, czy ćwiczymy. Polecam bardzo, bardzo serdecznie Nike Free.
Ja często je nawet do pracy noszę, żeby było mi wygodnie. Ok, teraz mam sandałki. To są buty, których nie polecam na dłuższe przejażdżki, znaczy te wycieczki. Sandały oczywiście lubię, przede wszystkim jak mają, o, jeszcze metkę mają. Że jak do jakiegoś ładnego ubioru czy coś, gdzie wiem, że będę dużo chodziła, ale też nie chcę, żeby wyglądały człapowato, jak na przykład takie buty. Przecież nie założę czegoś takiego do sukienki. <laughs> Te buty są dobre, ponieważ mają tutaj malutki taki obcasik. To jest lepsze niż nic by nie było. Wiemy, że to jest bardzo mały, mikroskopijny obcas, ale i tak lepsze jest niż zero obcasu, bo też właśnie lepsza jest amortyzacja. I mają pasek z tyłu pięty. To jest bardzo ważne, bo stopa wtedy nie musi aż tak bardzo pracować, żeby but został na stopie. I no są wygodne, chociaż później boli mnie tutaj ta część stopy, jak na przykład chodzę przez powiedzmy, nie wiem, 2 godziny w tych butach, bo właśnie nie ma tutaj tego, no, tego, żeby ten podtrzymywania na stopie, tak jak na przykład tutaj w środku jest w tych butach. No i ostatnie są japonki, które ubieram tylko, gdy idę gdzieś na jakąś krótką wycieczkę do sklepu, czy nie wiem, gdzieś do pobliskiego sklepu w 5, 10 minut, 15 minut do godziny. Dłużej niż godzinę bym w takich butach nie chodziła. Japonki są, lekarze mówią, jeden z najgorszych butów, jakie można nosić. Są niedobre na nasz kręgosłup, bo nie amortyzują i nie podtrzymują dobrze stopy, a dodatkowo jak się chodzi, to nasze palce tak się robią o tak o, żeby japonki nie spadły z butów. Jak macie japonki, to się przejdźcie kawałek i obserwujcie, co wasze palce robią na każdym kroku. To będziecie wiedzieć. <laughs> No, a uwielbiam japonki, bo są tylko założyć rachu ciachu i gotowe, ale nie są to zdrowe buty i polecam, aby jeśli wy gdzieś wychodzicie na dłuższe przejażdżki, czy te wycieczki, co wszystkim polecam, bo chodzenie jest bardzo zdrowe i bardzo przyjemne i każdy może chodzić, niezależnie od tego, jakiej jest kondycji fizycznej, to właśnie ten, no, polecam serdecznie i mam nadzieję, że to się przydało. To jest tylko moja opinia na temat butów. I ciekawa jestem, jakie są wasze ulubione buty. Dajcie mi znać, napiszcie mi na komentarz albo wiadomość. Nie, no lepiej komentarz. Okej, na razie, pa. Wybór butów jest bardzo ważny, więc polecam zwracanie uwagi na to, jakie buty nosicie, na jakie okazje. I pamiętajcie, bądźcie dobrzy dla waszych córek, bo one wam później podziękują. <laughs>